CoTuJestGrane, z tej strony witam Was Kaszpirowski. Dalej gramy w Empyrion Galactic Survival i w tym odcinku, słuchajcie, musimy zrobić tak. Robimy szklarnię, robimy dekonstruktor, robimy hutę, robimy maszynę do naprawiania skafandrów, bo zobaczcie, jest coś takiego przy skafandrach, jak taki zielony pasek, on już jest w połowie tutaj. Jest taka informacja na wysokości mojego wskaźnika, jeżeli nakieruję się kursorem na skafander, jest coś takiego jak pozostałe naprawy, więc taki skafander możemy naprawić tylko 7 razy. Za każdym razem on ma mniej wytrzymałości maksymalnej. Słuchajcie, konstruktor drugiego stopnia zamieniłem na ten trzeciego stopnia. To jest już trzeciego stopnia konstruktor. Teraz co tu się zrobiło tak kolorowo? Słuchajcie, to jest kontroler kontenerów, czyli to jest magazyn. I zrobiłem sobie po prostu podziały. Tutaj mamy magazyn z elementami budowy bazy. Tu mamy <clears throat> magazyn z elementami budowy statku. Zobaczcie, ten <clears throat> silnik odrzutowy udało mi się odzyskać z jednego ze statków. To będą części do statku bazy. Tutaj mamy części do małych statków. Tutaj mamy surowce w żółtym. A tutaj mamy kontener na rzeczy do dekonstruktora. Ale zobaczcie, kliknę sobie P. Główny. Przekroczyliśmy zużycie CPU. Musimy rozbudować bazę. Więc dołożymy sobie komputer w bazie. Ja ten blok już mam zrobiony oczywiście. Pokażę Wam, gdzie on jest. W konstruktorze znajdziecie to w zakładce urządzenia, filtr baza i to jest tu, expander CPU T2. Montujemy to urządzenie sobie. Może jakoś fajnie obrócimy. Ma coś fajnego? To może być ciekawe. Ok. Teraz klikamy P. Statystyka CPU. Teraz mamy dostępne 200 tysięcy punktów. 200 tysięcy, zobaczcie. Teraz możemy sobie dokładać urządzenia. Kolejne urządzenie potrzebne w bazie to jest to urządzenie, stacja naprawcza. W niej się naprawia skafandry. Ona jest aż tak duża. Ja spróbuję ją sobie gdzieś tutaj tak na boku wstawić, może tutaj. Ok. Jak to działa? Wchodzimy do takiego urządzenia i tutaj wkładamy rzecz do naprawienia. My chcemy naprawić nasz skafander, więc po prostu go z siebie zdejmę i przełożę go do ekwipunku. Wchodzę w to urządzenie naprawcze, wkładam tutaj skafander i klikam napraw. I zobaczcie, i jest pasek, ale on nie jest cały do samej góry. Za każdą kolejną naprawą ten pasek wytrzymałości będzie mniejszy, będzie naprawiać do mniejszego poziomu. W porządku, to mamy z głowy. Teraz Wam szybko pokażę hutę. Jest coś takiego jak huta. Dlaczego robię to na zewnątrz? Słuchajcie, dlatego, że huta wydziela przeogromną temperaturę. Tak ona wygląda. To jest urządzenie, które pozwala nam, do niego nie można podejść w zasadzie, bo ono jest tak rozgrzane, że się zapalicie. To urządzenie przyspieszy nam przetop surowców. I jest jeszcze coś takiego jak dekonstruktor. I dekonstruktor sobie też postawię tutaj, dlatego że nie potrzebuję dostępu bezpośredniego do konstruktora. On może być całkowicie poza zasięgiem waszej postaci. Do tego dekonstruktora w ogóle nie trzeba podchodzić. Robimy sobie tak, to wygląda w ten sposób. <clears throat> I teraz co należy zrobić z dekonstruktorem, zanim on zacznie działać? Klikamy użyj F. Teraz skąd on będzie pobierał rzeczy do rozłożenia na części? Szukamy konteneru. Ja sobie podpisałem dekonstrukcja. To jest kontener, do którego będziemy wrzucać przedmioty, które ten dekonstruktor ma rozłożyć na części, a te części, które rozłoży, chcę, żeby nam wrzucił do kontenera z surowcami. Słuchajcie, i teraz tak, a nie mam skafandra, muszę się przebiec naokoło. <clears throat> Już wam pokazuję, o co chodzi. To jest kontener na rzeczy do zdekonstruowania. To z tego kontenera będzie dekonstruktor pobierał, a do tego kontenera będzie wrzucał części. I teraz może znajdziemy coś. Jest. Minigun. Wrzucamy sobie miniguna do tego kontenera i w tym czasie już dekonstruktor powinien działać.
Chyba że się nie da miniguna rozłożyć. Powinno się dać rozłożyć miniguna. A, trzeba było włączyć zasilanie. W porządku. <clears throat> Minigun już jest rozkładany na części, części idą do kontenera z surowcami. I wszystkie rzeczy typu części statków, których nie potrzebujecie, ale wiecie, że one są zaawansowane, warto sobie, słuchajcie, tak jak tutaj moduł wiertniczy do ślizgacza, nie będziemy korzystać ze ślizgacza, bierzemy do demontażu, resztę sobie możemy zostawić na handel. Ok. Wrzucamy i dekonstruktor już się tym zajmuje. Więc dekonstruktor mamy z głowy. Słuchajcie, następna rzecz, bardzo ważna, szklarnia. Mamy coś takiego jak działka ogrodnicza betonowa. Zabieram to ze sobą. To się tworzy tak. Wchodzicie w zakładkę urządzenia, filtr baza. Tutaj macie, tak jak wspomniałem, stację naprawczą, piec hutniczy. To jest ten konstruktor, który zamontowałem trzeciego poziomu. Miałem wcześniej drugiego, zrobiliśmy trzeciego. Działka ogrodnicza będzie tu, w kostkach. Ja jeszcze raz spróbuję wejść, żeby się wczytały. O tak, tu jest. Wczytały się tekstury. To są kostki, klikacie baza i działki są tu. To są te trzy rodzaje. Jest do tego potrzebne włókna roślinne, cement i roztwór odżywczy. Jak uzyskać roztwór odżywczy, już Wam pokazuję. Wchodzicie do kuchni. Kuchnia robi roztwory. W przepisach z jedzeniem to jest to, co trzeba zbierać. Dlaczego mówiłem, aby rozbierać właśnie tego typu bloki na rozbitych statkach czy bazach. Można te bloki oczywiście też pozyskać w całości. Natomiast jeżeli pozyskacie blok w całości taki działki ogrodniczej, on będzie zajmował 80 litrów, a ten jeden składnik zajmuje 5 litrów. Dlatego warto rozbierać po prostu bez użycia rdzenia, żeby odzyskać tylko tą część. Do tego jest potrzebne zepsute jedzenie, woda destylowana, pył skalny. Pył skalny z kolei uzyskujemy tu. To jest zakładka komponenty, pokaż wszystkie schematy i to jest tutaj pył skalny. On oczywiście pochodzi z tłuczenia.
Ok, następna rzecz. Rośliny. Słuchajcie, wchodzimy w kuchnię. Trzecia zakładka po prawo u góry. Rolnictwo. <clears throat> I teraz na czerwono mi się palą te roślinki, których nie mogę zrobić, dlatego że brakuje mi jakiegoś składnika. Kliknę sobie tą. Każda roślinka, jaką klikniecie, to wyprodukujecie tego dwie sztuki. Nie jedną, tylko dwie. Ok. Jeszcze wam pokażę, co jest potrzebne. Do na przykład sadzonki kukurydzy ziarno, woda destylowana, roztwór odżywczy. Do papryki warzywa, woda destylowana, roztwór odżywczy. W zależności od tego, jakiego rodzaju chcecie mieć sadzonkę, to są potrzebne inne jakby do jej zrobienia komponenty. Na przykład do pomarańczy potrzebne są owoce, woda i roztwór odżywczy. Ok? I to po wytworzeniu znajdziecie w lodówce oczywiście. Zabieramy ze sobą. Od razu przekąsimy. Zacząłem już budować szklarnię oczywiście, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Szklarnia wygląda w ten sposób. Co jest potrzebne? Aby rośliny rosły, to są potrzebne takie lampy. Za chwilę wam pokażę, gdzie je można znaleźć. Wypełnimy sobie. No, taka o. Bierzemy sadzonkę, podchodzimy do danego pola, klikamy i ona jest zasadzona. I ona będzie rosła. Ona urośnie do rozmiarów większych, tak jak te już urosły, a po jakimś czasie wyda owoce. Ta jeszcze rośnie. Nie, już nie. Ok. I zobaczcie, i ona została tak jak mała sadzonka. Tu zabieramy owoc, ona zostaje w takim samym rozmiarze. Ten owoc się za jakiś czas odnowi. Jagody jest napisane rozwój, jeszcze się rozwijają. Kukurydza, 12 ziaren możemy zebrać. Dynia jeszcze się rozwija, jeszcze ma kwiaty, dopiero nie ma jeszcze owoców. Gruszkowoc, rozwój jeszcze i ziarna pszenicy już mamy. Tak to wygląda. Teraz o co chodzi z tymi lampami? Słuchajcie, jedna lampa postawiona na przykład nad tym blokiem jednym będzie oświetlała ten blok i wszystkie w polu dookoła. Czyli jedna lampa oświetla pole 9 bloków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9. Jedna lampa oświetla 9 pól.
Jak to jest skonstruowane, słuchajcie. <clears throat> Blok jest w podłodze. Tu jest pole drugiego bloku na roślinę. To jest pole na roślinę, a dopiero na trzecim bloku, na wysokości trzeciego bloku jest ta lampa. Więc tu musi być zawsze między blokiem do sadzenia rośliny a lampą jeden blok przerwy. Ok? Ja sobie zrobiłem taką nieregularną, dlatego troszkę gęściej mam te lampy ustawione, aby po prostu mi rozświetliły wszystkie pola. W nocy to będzie ładnie widać, bo będzie dawało takie fioletowe światło. Ok, więc to tyle, jeżeli chodzi o budowanie szklarni. I jeszcze Wam pokażę, o co chodzi z tymi lampami. Pod tabem w drzewku powinniśmy to mieć w zakładce którejś. Narzędzia to nie, broń też nie będzie, może w baza. Jest. W zakładce baza jest coś takiego jak lampa inkubacyjna. To jest ta lampa, ją trzeba odblokować. Wchodzimy do konstruktora. Wchodzimy w zakładkę sobie urządzenia, baza i to jest ta lampa. Ona tak wygląda. Lampa inkubacyjna. I tej lampy używamy. Podpowiem Wam jeszcze, jest coś takiego jak bankomat. Ja sobie postawiłem. Pamiętacie, że dostawaliśmy kasę za zadania. I to jest nasze konto, 4000. Tutaj możemy wypłacić daną kwotę, na przykład 500. Tylko weszło nam do kontenera, z którym jesteśmy podłączeni. Ok. Ja już się chcę rozłączyć. W porządku. Dobra, mamy 500. <clears throat> Są sklepy, słuchajcie, są tacy handlarze, którym trzeba zapłacić tymi kredytami, które mamy przy sobie. Musimy je fizycznie mieć przy sobie, to jakbyśmy płacili gotówką. To wygląda jak karta płatnicza. Jest napisane 500, no bo tyle mamy waluty, ale musimy to mieć przy sobie. A są tacy sprzedawcy, że możemy płacić z konta bankowego bez w ogóle użycia niczego. Jeżeli chcemy wpłacić na konto, to bierzemy tą gotówkę i przekładamy tu. Klikamy i ona jest wpłacona i mamy 4000. Zobaczcie, 4000 po tylu zadaniach dostaliśmy, a mamy w kontenerze na sprzedaż 41 zmutowanych substancji, z których każda ma wartość 3,5 tysiąca, ale podczas sprzedaży, z tego co pamiętam, będą chyba mniejsze ceny.
Tak czy siak, słuchajcie, to jest ogrom waluty. To by było chyba na tyle w tym odcinku, słuchajcie. Zastanawiam się teraz, co zrobić w kolejnym odcinku. Czy atakujemy dalej kolejne planety z naszego układu, typu na przykład Ningues lub Masperon, czy pokazać wam, no może wam pokażę od razu w tym odcinku. Gdzieś powinienem mieć schowane. Spróbuję znaleźć. Plakat. Powinienem gdzieś mieć schowany klucz. Spróbujmy zobaczyć, czy mam na statku. Nie mam na statku. Gdzieś miałem taki klucz. Przy sobie go nie mam przecież chyba, nie? Też pójdzie na handel trochę rzeczy. Żaden z tych przedmiotów. Tu trzeba też porządek zrobić. Tu będą rzeczy na sprzedaż w tym kontenerze. Jak nie ma, słuchajcie, to prawdopodobnie on gdzieś jest wrzucony. Jest K-Matrix. Ok, <clears throat> my dostaliśmy ten K-Matrix wcześniej do otwierania portali. To wam na szybko pokażę, o co chodzi z tymi portalami. Zostawimy sobie te ważne rzeczy wartościowe tutaj. Ok, ten K-Matrix, tak jak wspominałem, dostajemy za podejście do takiego urządzenia obcych. Ono, jak podejdziecie do niego na odpowiednią odległość, wejdzie z wami w interakcję i podaruje wam po prostu ten klucz. Ten klucz ja go wcześniej mogłem znaleźć w ekwipunku, ponieważ on wyglądał inaczej. On wyglądał tak, jak się wyświetla ikonka na ekranie. Teraz on wygląda tak, jak widzicie, jak takie coś jak PDA, coś podobie.
Zobaczmy, co tutaj jest. Tu jest jakaś szafa z rzeczami. Ok, data. Tu będą informacje odnośnie naszej planety, to nas nie interesuje, ale interesują nas te obeliski. Wchodzimy, jeżeli mamy ten Key Matrix, to one się nam otwierają. Zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, nic się nie dzieje. Tu jest coś takiego jak portal nieaktywny. Do tego jeszcze nie doszedłem. Do czego ten portal jest? Dojdę pewnie w miarę upływu rozwoju być może zadań fabularnych. My wchodzimy na samą górę teraz. Nie ma tutaj promieniowania, nie ma się co bać. Aż do windy. Windą wjeżdżamy do góry i teraz zobaczcie. To są teleporty. My możemy takie teleporty stworzyć w bazie. Zrobimy to w przyszłości o każde jakby przeniesienie się naszym teleportem gdzieś będzie pobierało bardzo dużo energii. I teraz tak, wchodzimy do takiego portalu. Ten nas przeniesie do takiej samej lokacji jak ta, tylko na innej planecie. Ten do lokacji na planecie Masperon. Ten do Skilon, z tego co zauważyłem. Tak, Skilon, tam gdzie byliśmy. To jest nasz, tutaj wyjdziemy. To jest ten, gdzie my się znajdujemy na Kua. To tutaj wyjdziemy, jak będziemy z innej planety przybywać. A ten jest do Ningues. Ok, i po prostu klikamy sobie w takim teleporcie F. On nas przenosi na inną planetę. Do takiej samej lokacji, tylko na innej planecie. Te teleporty nie mogą służyć do... Zobaczcie, identyczna miejscówka. Te teleporty nie mogą służyć do przenoszenia się do innych niż te tylko połączone z tymi teleportami. Nie możemy się przenieść na dowolny teleport na mapie gdzieś. Ok, i jesteśmy na tej planecie. Prawdopodobnie na tą planetę będę chciał teraz w następnym odcinku uderzyć. Tu jakiś łazik. Jest minus 21 stopni, nic nam to nie robi, dlatego że mamy po prostu odpowiedni moduł włożony do skafandra. To jest moduł EVA. Żeby go zrobić, możemy go zrobić na początku, żeby go uzyskać należy Zdobyć chyba jedną sztabkę złota. Tam rośliny jakieś, ok. Dobra, słuchajcie, to piszcie, komentujcie, lajkujcie. Ja wracam do nas na planetę. I widzimy się w następnym odcinku. Już na tej planecie. Przylecę na nią statkiem kosmicznym naszym. Jest teraz takie ciśnienie, abyśmy, bo już dawno możemy, abyśmy rozbudowali nasz statek kosmiczny na wyższy poziom. On jest teraz na poziomie T2. Chciałbym już mieć osłonę energetyczną na naszym statku, ale potrzebujemy rozbudować CPU. A do rozbudowy CPU brakuje nam złota. Ok, wracamy na naszą planetę. Więc zobaczycie dalszą eksplorację. Zobaczycie, co będziemy robili, jakie będą zadania. Zrobimy sobie oczywiście fabułę. Po przeniesieniu teleportem chyba się wyłącza jetpack. No to tak sobie fruwa. Piszcie, komentujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano.
Wjeżdżam w YouTube, dawaj suba, siadaj i oglądaj jaki grind. Taka karma w komentarzach mi nie sprzątaj. Leci like, leci nuta i sama się cieszy morda. Weź tu wbij lepiej z buta, ale głową nie potrząsaj. Jaki grind, taka karma na YouTube mnie oglądaj. Jaki like w komentarzach, weź się lepiej nie ociągaj. Najpierw łap tłusty kanał i za siłką się oglądaj. Dziś najedz się tu dosyta, a shorty leszczą zostaw. Robię masę na kanale, seria za serią stale. Wbijaj coś poćwiczyć zamiast zalewać pałę. Regularnie wjeżdża towar, coś wiemy tu o sportach. Nienormalnie mamy w cyberportach, a tę nutę już na dzwonkach. Jaki grind, taka karma na YouTube mnie oglądaj. Jaki like w komentarzach, weź się lepiej nie ociągaj. Najpierw łap tłusty kanał i za siłką się oglądaj. Dziś najedź się tu dosyta, a shorty leszczą zostaw. Dropię lawę, płonie żar, tak to się ogląda. Żeby to ostudzić, pływam zimą w słonych fiordach. Jak lawiną tu nakryję najtłustszego kota, nie ma bata, że stąd wyjdziesz, jebaj Diablo 4 morda. Jaki grind, taka karma na YouTube mnie oglądaj. Jaki like w komentarzach, weź się lepiej nie ociągaj. Najpierw łap tłusty kanał i za siłką się oglądaj. Dziś najedź się tu dosyta, a shorty leszczą zostaw. Nuta w wadze ciężkiej, że aż halaks nie podoła. Ludo zgniecie wszystko, jeździ walcem dookoła. Upload mi tu płonie, download to historia, pokerowo tu rozdaję, żebyś to oglądał.
Jaki grind, taka karma na YouTube mnie oglądaj. Jaki w like w komentarzach, weź się lepiej nie ociągaj. Najpierw łap tłusty kanał i za siłką się oglądaj. Dziś najedz się tu do syta, a shorty leszczą zostaw.